O! Coś ostrości znowu nie łapie. Kupiłem nowe wycieraczki za 25 zł komplet. Tak trochę rozmazują. Może jeszcze płyn muszę <laughs> wymienić na zimowy. <laughs> To bym musiał wypryskać cały letni. <clears throat> Dzisiaj chciałem pogadać chwilę o Januszach biznesu na Szkolnej 17, bo ktoś mi podesłał taki film, jak <laughs> mitoman Mariuszek pokazuje pliki pieniążków, banknotów 100-złotowych. Tam w podpisach ktoś się śmiał, że jak pracował na magazynie, to na chwilę mu dali nagrać kasę cudzą, firmową, magazynową. Dzisiaj to już by tego nie zrobił, bo filmik jest sprzed 5 lat, to jakieś zamierzchłe czasy prehistorii, bo normalnie to się wszystko przelewami robi, nie? Zresztą też jak ktoś ma jakieś oszczędności legalne, podkreślam, to trzyma je w banku, nie? A w gotówce to tylko prostytutki i handlarze narkotyków chyba. <laughs> Nie wiem, czym tam <laughs> Obrzezany się zajmował, ale to jakieś po prostu lewizna, lewe dochody, kurna, lewak po prostu, a nie żaden prawak jest. Złodziej zwyczajny i... No i tam jeszcze mówi, że nie ma samochodu, nie ma mieszkania, nie pokaże, no. Nie pokażę, no, bo nie ma, to nie pokażę. No. Natomiast jeszcze o tym przecwalonym też, jak on 3 lata temu chciał przejąć biznes nagrywania Krzyśka Kononowicza, co mu ostatecznie nie wyszło, bo założył kanalik, tam jest chyba z 25 tysięcy subskrypcji. Obiecywał Krzyśkowi, że 6 tysięcy miesięcznie będą zarabiać, że co tydzień live'y z Krzyśkiem będą, Kononowiczem na żywo. No, tylko że Krzysiek się nie zgodził na obrażanie go na live'ach, bo tak by to się skończyło, nie? No, a druga rzecz to Przecwalony nie przemyślał modelu biznesowego, bo model biznesowy z Krzyśkiem Kononowiczem jest jeden. 200% zysku dla Krzyśka. <laughs> Nie ma tak, że kurna, możecie się umówić na przykład 50 na 50 czy coś takiego, nie? 50% dla Krzyśka, 50% dla nagrywającego. U Krzyśka to zawsze jest wszystko dla Krzyśka, nawet jeszcze więcej, a koszty rosną, a na koniec ci powie, że go okradłeś, bo ktoś mu zadzwoni i powiedział, że na filmach się zarabia więcej niż 6 zł za 1000 wyświetleń na YouTubie, nie? Więc przecwalony, który wtedy zajmował się chyba przemytem papierosów, bo gdzieś tam w papierach sądowych podawał jakąś lipną firemkę, która miała siedzibę w bloku, w mieszkaniu w bloku jakiegoś zagranicznego gościa.
Na bazarze tam przemycane papieroski i tak dalej, wiecie. Zakazany handel w internecie, sprzedawanie dzieciom papierosów elektronicznych, czyli to, co on od dziecka się zajmuje, po prostu złodziejstwo, łachmyctwo, oszustwo i demoralizacja, nie? Jak wysłał filmy z masturbującym się majorem na tle obrazu papieża Jana Pawła II do kurii, to tak zdemoralizował tych biednych ludzi w kurii, że kapelan Jagiellonii potem trzeba go było ukrywać, bo seksafera wybuchła, że on tam coś chlapnął, że łazi do sauny z sekretarzem biskupa i zmęczony po tej saunie jest. No i tam jakieś niedwuznaczne teksty wysyłał do jakiejś kobiety w internecie, że będzie seks z nią uprawiał na biurku w gabinecie biskupa. Trochę niewygodnie na biurku, więc widać, że gość mocno napalony. Takie fantazje, odrealnione fantazje, tak jak przedswelonego o różnych rzeczach, zupełnie oderwane od rzeczywistości, że tak powiem. No. Wirtualna rzeczywistość, gdzie on zawsze wygrywa, ale w prawdziwym życiu jest jednym wielkim przegrywem od czasu piłki, gdzie mu nie wyszło, to już potem było tylko gorzej, nie? I tak do dzisiaj został bezrobotnym, bez prawa jazdy, nie? Natomiast co on wtedy, pamiętam, obiecywał, że na przykład, że pomoże, że jak ten, aha, że pracę nam pozałatwia, jak przestaniemy nagrywać Krzyśka Kononowicza. Piątka z przodu będzie mówił. No to wiecie, piątka z przodu to wyszło, że chyba 5 złotych piwo, bo dzisiaj go na bilet za 5 złotych autobusowy nie stać. Jak gdzieś do sądu musi iść, to 10 kilometrów na piechotę, kurna, w jedną stronę zasuwa, nie? Także twardy gość, głupi <laughs> i ma dużo czasu, nie? Który marnuje w sumie na bezproduktywne, niepożyteczne rzeczy. No. Więc co tam, stracił wszystko, teraz te różne procesy odszkodowania. Jeszcze do tego zaraz faktycznie na koniec, jak będzie niewypłacalny, to Skarb Państwa i YouTube będziemy pociągać do odpowiedzialności, że takie gówno jak on w ogóle miało dostęp do czegokolwiek i się mogło lansować i produkować swoje fake newsy i urojenia chorego mitomana psychicznie. Także pożyteczny idiota tak zwany, nie? Od rana do nocy tam reklamował Szkolną 17 filmy z Kononowiczem, filmy z Majorem.
Załatwił reklamę w sprawie dla reportera, gdzie został nazwany czubkiem numer 2 przez Kononowicza, także. I za wszystko jeszcze płacił, płaci i do końca życia będzie płacić. <laughs> Także Janusz biznesu. Jak stracić wszystko i zostać czubkiem i frajerem spod bramki. No to przyznacie, to mistrz. Mistrz biznesu. Zamiast cokolwiek zarobić, to wszystko stracił. No cóż, tak bywa, nie? Niektórzy, że tak powiem, tak mają. No ale jak mawiał prezydent Stanów Zjednoczonych Abraham Lincoln, ludzie są na tyle szczęśliwi, na ile sami sobie na to pozwolą. Także i sam mistrz cytatów trafnych, przecwelony w stylu prawda nas wyzwoli, jazda z kurwami do Choroszczy bez prawa jazdy <laughs> w jego przypadku. I co tam jeszcze? No, że sra, no to dlatego obesrany jest. Szcza to obeszczany jest, nie? No i jeszcze do tego, co tam. A, prawda nas wyzwoli, to mówiłem, ale jakby był normalny, już dawno by odpuścił, ale niestety nie jest. No to jest zdecydowanie cytat podkreślający całe jego życie. Także brawo, brawo, brawo. Brawo, brawo, brawo. Bardzo brawo. No to są te fajne budynki, w których on kiedyś nawet live'a prowadził. Bo w domku nie mógł, w malutkim pokoiku mamusi się bał. Zresztą do dzisiaj tak jest, że cały czas go pilnują, żeby on tam z dala się trzymał od internetu, ale czasem ktoś musi wyjść z psem czy upośledzoną córką do lekarza, na którą się wyłudza zasiłki, nie? No i wtedy Łukaszek szaleje. Zamyka się w kibelku, bo jak sam mówił, w kibelku montuje te wszystkie filmy, dlatego pewnie gówno warte są, nie? No i co? Albo biega gdzieś tam po okolicach, jak ostatnio gdzieś tam pobiegł pod hotel, w którym ja nagrywałem imprezę. Jego oczywiście do środka nie wpuścili, więc mógł co najwyżej pomarzyć o tym, że gdyby był normalny, to może piłkarzem by był, nie? A tak został osiedlowym menelem. Zaszczanym, bez prawa jazdy, bezrobotnym. I tak dalej. No dobra. To na razie.